Opowiada Stefania Buda.
No to wam opowiem teraz, czego to dudni woda w studni. Było to dawno, dawno i nawet jak pytałam gdzie, to ludzie nie wiedzieli, gdzie się to działo, ale za się działo, to mówią, że na pewno tak było, bo do dziś dnia w każdej studni woda dudni. Był wdowiec, dobry, uczciwy i miał swoją córkę, Hanusię, taką yy, dobrą dziewczynę i pracowitą, ale mu radzili wszyscy, żeby na stare lata sobie nie ostawiał, albo córka se chłopa jakiego znajdzie, a pójdzie z domu, a on będzie jak sirota. A on rozumiał, co to sirota, bo cięgiem go serce bolało, że to jego dziecko sirotą jest. I ożenił się z wdową, jeszcze dosyć młodą, która miała swoją córkę Zośkę. Oj cóż, ojciec widział, że źle zrobił, bo matka, macocha, matka Zośki, to ino narobiała jego Hanusią, gnała je do roboty od rana do wieczora, a Zośka to ino się stroiła i przed lusterkiem stała, a na ojcyma ino o pieniądze pysk darła. A przyszła ciężko zima, lody skuły ziemię, trzeba było do studnie na plac taki gminny chodzić. Tam wszyscy chodzili z całej okolicy, a ze każdy jak nabierał wodę, to troszkę rozlał. To ta rosły te lody do góry koło cymbrowiny, już prawie były równe z cymbrowiną. I jak któregoś dnia Hanka miała iść po wodę, to ojciec się ulitował, a kłopotu nie chciał robić, gada do swojej kobiety, to byś posłała i Zośkę, żeby choć ją przytrzymała, żeby broń Boże się nie pośliznęła i do tej studni nie wpadła. No to baba mówi, a to jedź Zośka. No to a Zośka wszystko już przemyślała przez drogę, co ojciec godał. A Hanka ledwo wiadro zaczyna do studni wpuszczać, ona ją pchła i Hanka poleciała do studni. A ona z krzykiem przyleciała do chałupy, a bo Hania wpadła do studni, nie dałam rady ją złapać, co się stało. Strasznie ojciec bidny rozpoczął, co dzień chodził sam po wodę do studni, a jak wodę nabierał, to płakał, że łzy no kap, kap, kap leciały do tej studni. A co było z Hanusią, to ja wam to wyprzedzę i powiem wam wcześniej, ona to potem ojcom opowiadała. A ona leciała, leciała i naroz złapała się cygusi i stanęła na takiej półce w tej studni. Patrzy, jakiś drzwiża, jakiś skubelek. Otworzyła, A tam tako jak długo sień, zaczyna tą sienią iść, a tam zamiast ciemni to coraz jaśniej. Myśli, o, to nawet dobrze, bo się nie, nie utopię, tylko Kasi wyjdę. Ale weszła na komnaty, a w tych komnatach prześliczne meble i taki siwiusieńki pan siedzi, na bielusieńko ubrany, w bielusieńkim żupanie, broda prawie do samej ziemi. I mówi, o, a kto tu przyszedł? Ja tak dobrze nie widzę, przyjdź ta bliżej, dziecko. Podeszła, kto ty jesteś? A ja jestem Hanusia. A to jak twojej matce? A mojej matce Marysia, ale moja matka nie żyje, ja mam ino macochę. Tak, masz macochę. No to tobie się ta do domu nie śpieszy, dziecko, nie śpieszy. Ale ja mam ojca, tak bym chciała do mojego ojca do domu. A stary powiedział tak, będziesz mi tu służyć. Możesz mi tu wszystko sprzątać, jak ci korze. I musisz mi znaleźć dwanaście guzików od mojego żupana, bo mi się kasi odpruły, rozleciały. Jak mi zbierzesz te dwanaście perłowych guzików, to ci dobrze zapłacę i cię wyślę do ojca. Hanusia sprzątała, szukała, na kolanach chodziła pod wszystkie sprzęty, nigdzie guzików pana nie było. Któregoś czasu przechodziła i ujrzała tę drogę, ten korytarz nad tę studnię i poszła tam. I mówi, ta bodaj żebym się utopiła była. A tu naroz kap, coś kapło. Wystawiła rękę, złapała kropelkę, a ta kropelka zmieniła się w perłowy guzicek. Z radością przyleciała i mówi temu siwemu panu, znalazłam jeden guzicek. No to się starej o więcej. Ona co dzień sprzątała, usługiwała i chodziła co dzień, ale nie zawdy udało jej się złapać tę kropelkę, choć cięgiem kapały, cięgiem kapały, nie wiedziała co, cięgiem myślała o ojcu, ale zebrała dwanaście guzicków. Jak zebrała tych dwanaście guzicków, ten pan mówi, mosz haw dziecko kluce, to jest twoja zapłata ode mnie. Tym kluczem otworzysz te drzwi tam po prawej stronie i wszystkie inne drzwi będą do ciebie otwarte. Ale taką obdarto jak jesteś, to nie pójdziesz. Klasnął w ręce, a naroz się zjawiło tyle służby, nie wiadomo skąd.
Przyniosły jej suknie, buciki, płaszcz, copeckę i wystroiły ją jak wielgo panio. I no to idźże, dobre dziecko, do swojego ojca. Idzie, otworzyła drzwi, wyszła na dziedziniec przed pięknym zamkiem, a tam kołem służba stoi, kłaniają się jej, witają ją jak właścicielkę. Ona oczy robi, ale mówi, to wszystko pani, to dziedzic pani wszystko przekazał, to... No i pierwsze, co pomyślała, to pojedzie to przecież w odwiedziny do ojca. Kazała karetę zaprzągać konie i pojedzie do ojca. Przyjechała przed dom. Ojciec ją nie mógł poznać, jak ją poznał, radości było wiele. Macocha też udawała z tą, że, że się cieszą strasznie, ale najbardziej to im chodziło, żeby im opowiadała, skąd ona ma tyle tych majętności. Jak im wszystko opowiedziała, chciała ojca zabrać, ale ojciec go do, nie dziecko, ja tu jeszcze y, potrzebny, to ja tu jeszcze ostanę, a ty mnie jeszcze odwidzaj. Jak przyszła zima i no lody skuły ziemię, matka któregoś dnia mówi, Zośka, idziemy po wodę do swojej córki. A przez drogę jej mówi, ty słyszała wszystko, co Hanka opowiadała? Jak się to tam trzeba sprawować? No, ja myślę, że tyś nie głupsza od niej i ty bez majątku nie wrócisz. Jak ino Zośka wiadro przypiena, to matka ją buch do tej studni. No i tak jak Hanka Zośka trafiła tam do tego siwego pana. Ale przecież ona roboty niezwyczajno i się robić nie chciało. Za nią ta matka też nie płakała i nikt nie płakał i guzicków nie nalazła. I do dziś ta Zośka siedzi tam w tej studni. Jak nie wierzycie, to wołajcie. Zawołajcie, Zośka! To ona wam odpowie ho, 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 ho.
Nagranie udostępnione w bibliotece wolne lektury kropka p l w ramach projektu Z naszej bajki Fundacji Nowoczesna Polska. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Nagranie zrealizował Antoni Beksiak.